Wyobraź sobie, że budzisz się w zupełnej ciemności. Próbujesz znaleźć włącznik światła, ale twoje dłonie natrafiają tylko na puste ściany. Nagle przez szczelinę w zasłonie wpada pojedynczy promień światła. Tak delikatny, że ledwo go dostrzegasz, ale wystarczający, by zobaczyć pierwszy krok przed sobą. Ten promień to nadzieja, to przewodnik, to obietnica, że ciemność nie jest ostateczna. Witaj na kanale Anielskie Liczby i Ewangelia. Jestem ogromnie wdzięczny, że kolejnego poranka spotykamy się w tej przestrzeni duchowego wzrastania. Każdego dnia o szóstej rano rozważamy razem Słowo Boże, które jak ten pierwszy promień światła rozświetla nasze ścieżki i pokazuje kierunek. A po południu o siedemnastej zapraszam Cię do odkrywania tajemnic anielskich liczb, przez które Bóg w subtelny sposób komunikuje się z nami w codzienności naszego życia. Pamiętam noc, która wydawała się nie mieć końca. Zmagałem się wtedy z decyzją, która mogła zmienić całe moje życie. Czułem się zagubiony, jakbym błądził. Tej nocy otworzyłem Biblię na Ewangelii według świętego Jana i przeczytałem słowa: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Te słowa były jak latarnia morska dla zagubionego statku. Nagle zobaczyłem drogę przed sobą. To światło Bożej miłości rozświetliło moje serce i umysł, dając jasność i pewność. Dziś chcę podzielić się z Tobą tym samym światłem. Zanim zagłębimy się w dzisiejszą Ewangelię, chcę Ci przypomnieć, że nasza wspólnota rośnie dzięki Tobie. Każda osoba, która dołącza do naszych porannych rozważań, to kolejne serce, którym może doświadczyć Bożej miłości. Jeśli te poranne spotkania ze Słowem przynoszą Ci wartość, mam do Ciebie prośbę. Kliknij przycisk subskrypcji teraz. To mały gest, który zajmuje sekundę, ale ma ogromną moc. Pomaga nam dotrzeć do tych, którzy potrzebują duchowego światła w swoim życiu. Włącz również dzwonek powiadomień, aby być z nami każdego poranka. A jeśli dzisiejsze słowa dotkną Twojego serca, podziel się nimi z bliską osobą. Nigdy nie wiesz, kto właśnie dziś potrzebuje usłyszeć o Bożej miłości, która rozświetla najciemniejsze zakamarki duszy. Dziś zabiorę Cię w podróż do źródła światła, które nigdy nie gaśnie. W świecie pełnym niepewności, gdzie informacje zmieniają się z minuty na minutę, gdzie to, co wczoraj było pewne, dziś staje pod znakiem zapytania. Szukamy czegoś stałego, czegoś, na czym możemy oprzeć nasze życie. Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony ciemnością wątpliwości, lęku czy samotności? Czy szukałeś światła, które wskaże ci drogę? Dzisiejsza Ewangelia mówi właśnie o tym. O Jezusie, który jest światłością świata. O miłości Boga, która przenika najgłębsze ciemności i przynosi nadzieję tam, gdzie wydaje się, że jej już nie ma. Zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech.
Pozwól, by te słowa przeniknęły nie tylko do twojego umysłu, ale przede wszystkim do twojego serca. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że stoisz w ciemnym pomieszczeniu. Nie widzisz nic, ani ścian, ani podłogi, ani sufitu. Nagle, w oddali, pojawia się małe światełko. Z każdą sekundą staje się coraz jaśniejsze, coraz bliższe. Czujesz, jak ciepło tego światła dotyka twojej twarzy, jak jego blask rozświetla przestrzeń wokół ciebie. To nie jest zwykłe światło. To obecność kogoś, kto cię kocha bezwarunkowo, kogoś, kto zna cię lepiej niż ty sam siebie znasz, kogoś, kto nigdy cię nie opuści. To nie jest tylko piękna metafora. To rzeczywistość, którą Bóg oferuje każdemu z nas. Ewangelia mówi nam, światło przyszło na świat, ale ludzie bardziej umiłowali ciemność niż światło. Ale ty nie musisz wybierać ciemności. Możesz każdego dnia wybierać światło Bożej miłości, które rozświetla twoją drogę. Posłuchaj tych niezwykłych słów Jezusa z Ewangelii według świętego Jana, rozdział ósmy, werset dwunasty. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Zastanówmy się nad tymi słowami. Co to znaczy? Nie będzie chodził w ciemności. Ciemność w naszym życiu przybiera różne formy. To niepewność jutra, to lęk przed porażką, to samotność w tłumie ludzi, to poczucie bezsensu. Ciemność to życie bez kierunku, bez celu, bez nadziei. Ale Jezus mówi, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. To obietnica, że z Nim nigdy nie będziemy sami w naszych zmaganiach, że nawet w najtrudniejszych momentach będziemy mieli światło, które wskaże nam drogę. Jeśli dziś rano czujesz, że to światło dotyka twojego serca, wpisz w komentarzu słowo światło. Niech to będzie twoje wyznanie, że wybierasz życie w blasku Bożej miłości. Chcę podzielić się z tobą historią Adama, młodego mężczyzny, którego poznałem podczas rekolekcji. Adam przez lata zmagał się z uzależnieniem, które powoli niszczyło jego życie, relacje, zdrowie. Czułem się, jakbym tonął w ciemności. Opowiadał. Każdego dnia budziłem się z myślą, że nie dam rady, że nie ma dla mnie ratunku. Pewnego dnia, będąc na samym dnie, Adam trafił na słowa z Ewangelii: Ja jestem światłością świata. Te słowa poruszyły coś głęboko w jego sercu. Po raz pierwszy od lat poczułem nadzieję. Mówił ze łzami w oczach. Poczułem, że nie jestem sam w tej ciemności, że jest ktoś, kto może mnie z niej wyprowadzić. Adam zaczął każdy dzień od prostej modlitwy: Jezu, bądź moim światłem dzisiaj. Początkowo była to tylko desperacka prośba, ale z czasem stała się wyznaniem wiary. To nie było łatwe.
Przyznaje Adam. Były dni, kiedy ciemność wydawała się silniejsza, ale za każdym razem, gdy wybierałem światło, gdy zwracałem się do Jezusa, czułem, jak ciemność ustępuje. Dziś Adam jest wolny od uzależnienia. Prowadzi grupę wsparcia dla osób, które zmagają się z podobnymi problemami. Mówię im zawsze to samo, uśmiecha się. Nie obiecuję, że będzie łatwo, ale obiecuję, że nie będziecie sami. Jest światło, które przebija się przez najgęstszą ciemność. I to światło ma na imię Jezus. Ania miała inną historię. Jako młoda matka dwójki dzieci zmagała się z przewlekłą chorobą, która odbierała jej siły i radość życia. Każdy poranek był walką. Opowiadała. Budziłam się zmęczona, z myślą, że nie dam rady przez kolejny dzień. Pewnego ranka, gdy jej mąż był w pracy, a dzieci jeszcze spały, Ania usiadła przy oknie i zobaczyła, jak pierwsze promienie słońca przebijają się przez chmury. W tym momencie przypomniała sobie słowa z psalmu: Pan jest moim światłem i zbawieniem moim. Kogóż mam się lękać? Te słowa były jak iskra, która zapaliła w jej sercu nowy płomień nadziei. Zrozumiałam, że nawet w chorobie, nawet w słabości Bóg może być moim światłem, mówi Ania, że mogę czerpać z Jego siły, gdy moja się kończy. Ania zaczęła każdy dzień od modlitwy wdzięczności. Zamiast skupiać się na tym, czego nie może zrobić z powodu choroby, dziękowała Bogu za to, co wciąż jest możliwe. To zmieniło moje spojrzenie na życie. Uśmiecha się. Choroba nie zniknęła, ale przestała być centrum mojego życia. Centrum stał się Bóg i Jego światło, które przenika każdy aspekt mojej codzienności. Piotr z kolei był biznesmenem, który osiągnął wszystko, co według świata oznacza sukces. Miał dobrze prosperującą firmę, luksusowy dom, egzotyczne wakacje, a jednak czuł pustkę. Miałem wszystko, a jednocześnie nic. Wspomina, budziłem się każdego ranka z pytaniem, po co to wszystko. Podczas jednej z podróży służbowych Piotr trafił do małego kościoła, gdzie usłyszał słowa Jezusa. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Te słowa trafiły prosto do jego serca. Zrozumiałem, że przez lata goniłem za światłami, które gasną, za pieniędzmi, za uznaniem, za sukcesem, mówi Piotr. A prawdziwe światło, które daje życiu sens i kierunek, było tuż obok, czekając, aż je dostrzegę. Piotr nie zrezygnował z biznesu, ale zmienił swoje priorytety. Zaczął dzień od czytania Ewangelii, zamiast od sprawdzania notowań giełdowych. Zaczął poświęcać czas na wolontariat i dzielenie się swoim bogactwem z potrzebującymi.
Teraz wiem, że prawdziwy sukces to życie w świetle Bożej miłości i dzielenie się tym światłem z innymi. Mówi z przekonaniem te historie Adama, Ani i Piotra pokazują, że Boże światło może przeniknąć każdą ciemność, każde wyzwanie, każdą sytuację życiową. Ale jak praktycznie zaprosić to światło do naszego życia? Mam dla Ciebie trzy proste kroki, które możesz wprowadzić już od jutra. Po pierwsze, zacznij dzień od świadomego wyboru światła. Zanim włączysz telefon, zanim włączysz telewizor, powiedz na głos: Jezu, bądź moim światłem dzisiaj. Prowadź mnie przez ten dzień. Ta prosta modlitwa otwiera Twoje serce na Bożą obecność. Po drugie, znajdź fragment Ewangelii, który mówi o Jezusie jako świetle i medytuj nad nim przez kilka minut. Możesz zapisać kluczowe słowa na karteczce i nosić je ze sobą przez cały dzień. Niech te słowa będą Twoim kompasem, który wskazuje kierunek. Po trzecie, bądź światłem dla innych. Każdego dnia znajdź sposób, by podzielić się miłością, dobrocią, nadzieją z kimś, kto może zmagać się z ciemnością. Może to być dobre słowo, uśmiech, gest pomocy. Pamiętaj, że światło rośnie, gdy się nim dzielimy. W pierwszym liście świętego Jana, w rozdziale pierwszym, wersecie piątym, czytamy: Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. To niezwykła prawda. W Bogu nie ma cienia ciemności, nie ma fałszu, nie ma zła. Jest tylko czysta miłość, która pragnie rozświetlić nasze życie. Pomyśl o tym. Masz dostęp do źródła światła, które nigdy nie gaśnie. Do miłości, która jest silniejsza niż najgłębsza ciemność. Ta miłość nie jest odległą ideą, ale żywą obecnością, dostępną dla ciebie w każdej chwili. Jeśli ta prawda porusza twoje serce, wpisz w komentarzu słowo miłość. Niech to będzie twoje wyznanie, że wybierasz życie w świetle Bożej miłości. Wyobraź sobie, jak mógłby wyglądać twój dzień, gdybyś przeżył go w pełni świadomości Bożego światła. Budzisz się i pierwszą twoją myślą jest wdzięczność za nowy dzień, za nową szansę, by doświadczyć Bożej miłości. Zamiast od razu zanurzać się w zgiełku informacji, spędzasz kilka minut w ciszy, pozwalając, by światło Bożej obecności wypełniło twoje serce. Czytasz fragment Ewangelii, który przypomina ci, kim jesteś ukochanym dzieckiem Boga, noszącym w sobie Jego światło. A potem wychodzisz w świat. Nie sam, ale z Bogiem, który jest twoim światłem i przewodnikiem. Spotykasz ludzi, wyzwania, radości i trudności, ale wszystko to przeżywasz w świetle Bożej miłości, która nadaje sens i kierunek. Nie jest to nieosiągalny ideał, to zaproszenie, które Bóg składa ci każdego poranka.
Zaproszenie do życia w Jego świetle. Magda miała jeszcze inną historię. Jako nauczycielka w szkole podstawowej codziennie mierzyła się z wyzwaniami, które potrafiły zgasić entuzjazm nawet najbardziej oddanej osoby. Trudne dzieci, wymagający rodzice, biurokracja. Wszystko to sprawiało, że czasem zastanawiała się, czy wybrała właściwą drogę. Pewnego poranka, przygotowując się do trudnej rozmowy z rodzicami, Magda przeczytała słowa z Ewangelii według świętego Mateusza. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Te słowa były jak objawienie. Zrozumiałam, że jako nauczycielka nie tylko potrzebuję światła, ale sama jestem powołana, by być światłem dla moich uczniów, mówi Magda, by pokazywać im drogę, by rozświetlać ich umysły i serca. Magda zaczęła każdy dzień w szkole od krótkiej modlitwy za każdego ucznia. Zaczęła dostrzegać w nich nie problemy do rozwiązania, ale młode światła, które potrzebują pomocy, by zabłysnąć. To zmieniło wszystko. Uśmiecha się. Nawet najtrudniejsze dni mają teraz sens, bo wiem, że jestem częścią czegoś większego. Pomagam rozpalać światło w sercach moich uczniów. Te historie Adama, Ani, Piotra i Magdy pokazują, że Boże światło może przemienić każdą sytuację, każde powołanie, każde wyzwanie. Niezależnie od tego, czy zmagasz się z uzależnieniem jak Adam, z chorobą jak Ania, z pustką sukcesu jak Piotr, czy z wyzwaniami zawodowymi jak Magda, Bóg ma dla ciebie światło, które może przemienić twoje życie. Teraz chciałbym zaprosić cię do wspólnej modlitwy. Zamknij oczy. Jeśli możesz, weź głęboki oddech i pozwól, by te słowa stały się twoimi słowami. Boże, nasz kochający Ojcze, dziękujemy Ci za światło Twojej miłości, które rozświetla nasze życie. Dziękujemy, że w Tobie nie ma żadnej ciemności, że jesteś czystą miłością, która pragnie naszego dobra. Prosimy Cię, Panie, bądź naszym światłem dzisiaj. Rozświetl nasze myśli, nasze decyzje, nasze relacje. Pomóż nam widzieć siebie i innych Twoimi oczami. Z miłością, z miłosierdziem, z nadzieją. Oddajemy Ci, Panie, wszystkie nasze ciemności, nasze lęki, nasze wątpliwości, nasze zranienia. Prosimy, przemień je swoim światłem, tak jak słońce przemienia noc w dzień. Pomóż nam być światłem dla innych. Używaj nas, Panie, by nieść Twoją miłość, Twoją nadzieję, Twój pokój tym, którzy żyją w ciemności. Niech nasze życie będzie świadectwem, że w Tobie nie ma żadnej ciemności. Błogosław nas i wszystkich, którzy słuchają tych słów.
Niech ten dzień będzie dniem Twojego światła w naszych sercach. W imię Jezusa. Amen. Na zakończenie chciałbym zostawić Cię z kilkoma pytaniami do refleksji. Jakie ciemności w Twoim życiu najbardziej potrzebują Bożego światła? Czy są to lęki o przyszłość, zranienia z przeszłości, czy może codzienne wyzwania? W jaki sposób doświadczyłeś Bożego światła w swoim życiu? Czy był to moment nagłego olśnienia, czy może powolne rozjaśnianie drogi? Jak możesz być światłem dla innych w nadchodzącym dniu? Kto w Twoim otoczeniu potrzebuje promienia nadziei, miłości, akceptacji? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoje doświadczenie może być światłem na drodze kogoś, kto zmaga się z podobnymi wyzwaniami. Ewangelia to nie zbiór starożytnych opowieści, to żywe światło, które ma moc przemienić Twoje życie tu i teraz. Bóg mówi do Ciebie dziś rano: jesteś moim ukochanym dzieckiem. Daję Ci moje światło. Światło, które rozświetla najgłębsze ciemności. Światło, które pokazuje drogę. Światło, które daje życie. Wstań z tą pewnością w sercu. Idź przez ten dzień jako nosiciel Bożego światła. A jeśli te słowa przyniosły Ci choć promyk nadziei, podziel się nimi z innymi. Kliknij przycisk subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Włącz dzwonek powiadomień i dołącz do naszej wspólnoty światła każdego poranka o szóstej. Jeśli wierzysz, że Bóg jest Twoim światłem na dzisiejszy dzień, wpisz w komentarzu świeca. Niech to będzie Twoje zobowiązanie, że będziesz nosicielem Jego światła w świecie. Do zobaczenia jutro o szóstej rano na naszym kolejnym porannym spotkaniu z Ewangelią. A dziś wieczorem zapraszam Cię o siedemnastej na fascynującą podróż przez świat anielskich liczb. Niech światło Bożej miłości rozświetla Twoją drogę przez cały dzień.